Witam, tutaj znowu ja, czyli Tornado. Słuchajcie, właśnie pada niestety, więc ten odcinek nie będzie jakiś długi. Robię go na spontanie, jest chyba osiemnasta. Jest bodajże dziewiętnastego września. No jak widzicie, pada coraz gorzej. Założę sobie kaptur, chociaż nie wiem, czy mi coś to da. No tu mamy jakąś kurkę, która jest już też mokra zresztą. Słuchajcie, tyle się ostatnio działo, że to jest jaka masa-, jakaś masakra. E, chciałbym, żeby te odcinki były tak mniej więcej raz, znaczy codziennie nawet w sumie. Dla mnie to nie robi żadnego problemu, słuchajcie. Tylko gorzej jest z godzinami, bo ja jestem tak, tak w domu po osiemnastej zazwyczaj, więc no trochę lipa, ale myślę, że coś wymyślimy. E, dajcie mi chwilę. Patrzcie, jaki piękny zachód słońca. No cudownie, po prostu cudownie. Coraz gorzej pada, słuchajcie, tam jakiś też zachód jest, super. Coraz gorzej pada. Więc, no mówiłem, ten odcinek nie będzie jakiś mega długi. Dużo się zmieniło w hodowli, dużo się zmieniło u gołębi. Słuchajcie, mianowicie nie ma już tych młodych kurcząt, tu jest już trawa. Nie ma już tych młodych kurcząt, ponieważ je oddaliśmy mojej ciotce. Em, no, bo były z nimi problemy. Uciekały ciągle przez tą siatkę, będzie tam trzeba siatkę wymienić. I za rok po prostu się do tego lepiej przygotujemy. No to swoje lata ma, więc trudno się dziwić. Okej, tu mamy jeszcze jakieś roślinki, słuchajcie, możemy sobie tak szybko przelecieć. Tu mamy jakieś roślinki, tu coś mamy, chociaż nie wiem co to jest. Pewnie się za niedługo dowiem. Albo i nie. No tu mamy pole truskawek, bla bla bla. Tak to wygląda w szklarni. Tu jest jakaś kapusta. Nie wiem, ja tego nie ruszam. Idziemy dalej do zwierzątek. Ale powiem wam, że jeżeli chodzi o ten deszcz, to masakra, widzicie mój rękaw tutaj cały mokry jest, po prostu cały mokry. Dlatego sobie wziąłem też inne buty, żeby aż tak nie zmoknąć. No kury się pochowały, bo już się robi właśnie ciemno, jak mówiłem, więc nie ma co tutaj ich płoszyć. No tam jakaś jedna chodzi, ale to pojedyncze sztuki. Tu jest już prawie pusto praktycznie, tak myślę przynajmniej. No tutaj jest tak naprawdę też już pusto. Nie ma tu nic, jest zamknięte. Suchutko, więc to zamkniemy sobie. Tamta budka też jest już pusta, bo gołąbki, które tam były, przeniosłem. Tutaj jest to. No, jest ta kurka młoda. No tu nie młoda chyba. A nie młoda, dobra, młoda. Tu, słuchajcie. Czekajcie, bo pada znowu. Co jakiś czas będę, słuchajcie, yy, znikać, bo pada mi na ekran. Zobaczcie, jak leje. Masakra.
Nie wiem, czy pamiętacie ten krzak, o którym wam kiedyś mówiłem. Znaczy, mówiłem. Właściwie to pokazywałem na jednym z odcinków. No, jak go skubały. Czerwony, ładny krzak był. W teledysku macie Zawsze tam, gdzie ty. Taki teledysk. Nagrałem music wideo do tej piosenki. Tam macie. No sobie dziwię po bucie, Boże. Masakra. Dobra, nie wnikamy. W tym gołębniczku, słuchajcie, tutaj gołąbki już zamkniemy, to jest ciemno, więc za dużo nie widać. Tutaj siedzi pawiczek, tam się drugi, nie, tam nie ma. Tam drugi, no wentylację mają, ale dobra, już zamykamy je. Tu w ogóle, Boże, mi kapło na ekran znowu chyba. Tu w ogóle y, są problemy ze szczurami, słuchajcie. Tam są jakieś dziury. Tutaj. I tutaj ostatnio widziałem gdzieś od tej kreski. No odtąd mniej więcej dotąd takiego dużego szczura widziałem ostatnio. Tam w środku. Jak zamykałem właśnie w nocy, więc no masakra. Tutaj zrobiło jakąś dziurę. Yy, tą dziurę muszę naprawić, ona jest, nie wiem, dzisiaj ją zauważyłem. Dlatego ją na razie zatkamy, a jutro ją będziemy myśleli, żeby to zatkać jakoś, wiecie, sensowniej. Bo to jakaś masakra. I lecimy dalej, bo coraz mocniej pada. Zagonimy od razu tą kurkę, bo chcę mieć już to z głowy. O Boże. Co my tu mamy? Pusto, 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 pusto chyba. A nie. Pusto. A tu? Tu też pusto, nie ma jajeczek, dobra. No tam trudno się dziwić. A tu są kurki. Też są kurki, perliki, zresztą też lecimy, zamykamy te kury już powoli. Niech ta jedna włazi i zamykamy, słuchajcie, zakończymy zabawę, bo za bardzo tutaj leje. I niekoniecznie mi się to podoba. No, lecisz, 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 lecisz. Dawaj, dawaj. Super, dobra, pięknie. Boże, czekajcie, bo za bardzo pada. No słuchajcie, jestem w gołębniku. Już wam mówię, co się mianowicie zmieniło. Ta parka jest trochę średnią parką, poczekamy za rok, co z tego wyjdzie, ponieważ... Ponieważ, no to są ich pierwsze lęgi właściwie tej samicy, bo ta samica jest młoda, więc tak. Tutaj mamy młodego. Gołąbki miały sprzątane niedawno, ale będę musiał im znowu posprzątać. To jest biała samiczka. I gdzie jest tu samiec? Samiec jest... Samiec jest gdzieś... Tu jest samiec. Tu jest też y, biały samiec i samica do niego parka. A tam jest ich młody gołąbek, który jest wychowywany przez nich. Tu jest ten młody czerwony, który był tam właśnie w tym gnieździe, przed chwilą pokazywałem, tak urósł. Tu ta parka, on już bierze je też.
Tu kolejny młody, taki czarny z białymi lekkimi tymi i tu kolejny. Biała główka taka. Super. Tu jest samiczka od nich, piękna. No i oczywiście samczyk pocztowy. Wybaczcie, że z flashem, ale no jest ciemno. Tu jest ten piękny młody, którego tak zachwalałem. I super kolorek wyszedł. Mega mi się podoba. Tam jest jakiś samiec. Aha. Słuchajcie, kolejny news. Ta samica jest tym samcem, którego... Widzicie, jajko zniosło, świeże jajeczko. Tu samica, samica tego samca. Tu mamy jeszcze samiczkę, szpaczkę. Ona miała tutaj e, gniazdo. Tu są jakieś patyki, zresztą nie wiem. Może od niej. Chyba od niej. E, I ona jest, z, kurde, w spodniach wróciłem. Jezus Maria, wróciłem. Dobra, nieważne. E, ona jest z tym samcem, gdzie on jest? Ten, ten samiec to jest od niej. Mieli młode, no ale to już nie wyszło niestety. No tu jest kolejny młody z odcinków, możecie go kojarzyć. To jest syn albo córka tego gołąbka. Tam jakieś młode są chyba, ten jeden młody tu jest stary. Tu są jakieś jajka chyba. Sobie siedzą na tych jajkach i tu też. Tu już ja pokazywałem białą samiczkę i tego młodego. No tu mamy... A tu młody już jest, kurde. Zapomniałem w ogóle o nim. Zobaczcie, ta piękna samiczka. Dobra, nie, nie, nie denerwujemy jej. Tu kolejna. Też tutaj wojowniczka. Dobra, lecimy dalej. No i tu jest ta gromadka. A, no tu jest też samiec do niej. Ten samiec jest od tej samiczki, co tu jest, tutaj. Um, no to w ogóle te gołębie, jak teraz pierzeją, to tak pięknie wyglądają, słuchajcie. No tutaj widzicie, czarne też pierzeje. Um, ale szczególnie to widać na na przykład tej samicy, nie? Ona bardzo ładnie wypierzała. Tu. Dużo lepiej to wygląda. Co prawda z flashem aż tak, flash aż tak tego nie oddaje, ale jak będzie okazja, to nagram. No i ten też. Tam też młody wypierzył. No i z młodych to chyba wszystko na ten moment. Tak sobie myślę. Tu coś, tu jakieś gniazdo było ostatnio, ale no jednak nie wyszło. A, dobra, chyba wszystko, słuchajcie, myślę. Co miałem wam przekazać, pokazać i w ogóle. Więc ja wszystkim dziękuję. I widzimy się jutro. Cześć. Oczywiście niezmiennie jest woda z octem jabłkowym. Jeśli chodzi o wodę. Pamiętamy, jedna łyżka octu na litr wody.